Maria Jeleniewska nie mogła powstrzymać się od komentarza. Zabrała głos w sprawie Kaczorowskiej. Maria Jeleniewska dzięki spektakularnemu popisowi w finałowym odcinku Tańca z Gwiazdami nieoczekiwanie zwyciężyła szesnastą edycję programu i sięgnęła po kryształową kulę. Wynik głosowania widzów wywołał jednak spore emocje. Liczna grupa fanów liczyła bowiem na wygraną Filipa Gurłacza i Agnieszki Kaczorowskiej. dwudziestodwuletnia influencerka postanowiła zabrać głos w tej sprawie i skierowała się bezpośrednio do gwiazdy klanu. Maria Jeleniewska i Jacek Jeschke wygrali Taniec z Gwiazdami. Za nami kolejna emocjonująca edycja Tańca z Gwiazdami. Szesnasta odsłona popularnego show telewizji Polsat od pierwszego odcinka zapowiadała zaciętą rywalizację. Poziom był tak wysoki, że do końca trudno było wskazać zdecydowanego faworyta. Chociaż wydawało się, że na prowadzenie wysuwa się Blanka, która w parze z Mieszkiem Masłowskim zachwycała jurorów, nieoczekiwanie odpadła z wyścigu po kryształową kulę i nie awansowała do wielkiego finału. W ostatecznym starciu doszło do zaskakującego zwrotu akcji. Zdecydowanie wyróżniająca się na tle innych para numer osiem Filip Gurłacz i Agnieszka Kaczorowska musiała uznać wyższość Marii Jeleniewskiej i Jacka Jeschke. Influencerka i jej taneczny partner zaprezentowali zachwycający układ i doprowadzili publiczność oraz ekspertów do łez. To właśnie oni zgarnęli główną nagrodę i na dobre zapisali się w historii Task. Agnieszka Kaczorowska reaguje na zwycięstwo Marii Jeleniewskiej. Chociaż zwycięski duet w znakomitym stylu zakończył rywalizację na parkiecie, nie wszyscy czuli się usatysfakcjonowani werdyktem głosujących. Niezadowolenia nie kryli wielbiciele Agnieszki Kaczorowskiej, którzy przyznawali w komentarzach, że ich zdaniem to ekranowa Bożenka i jej partner Filip Gurłacz bardziej zasłużyli na wygraną. Sztuka, teatr, emocje, taniec. I to taniec wczoraj powinien wygrać. Niestety to jest idealny przykład na to, co w życiu chcemy najczęściej oglądać. Wygrał TikTok, napisała jedna z fanek, a jej wiadomość pojawiła się na oficjalnym profilu Agnieszki Kaczorowskiej. Maria Jeleniewska nie mogła przejść obok tego obojętnie. Aga, nie mam żalu, tylko trochę smutku. Sama wiesz, jak bardzo boli, gdy ktoś podważa twoją wartość i ciężką pracę. Zwłaszcza gdy nie zna całej drogi, jaką przeszłaś, odpowiedziała w instagramowej relacji.
Teraz Maria i Jacek ponownie zabrali głos w tej sprawie. Tancerz podsumował napiętą atmosferę w kilku dosadnych zdaniach. Z mojego punktu widzenia, do samego finału tworzyły się dwa obozy, jeden za nami, a drugi za Filipem i Agnieszką. To było widać i czuć, więc wiedziałem, że będzie walka. Ale nie sądziłem, że po finale i werdykcie, i naszym freestyle, który tę tematykę zapoczątkował, wyleje się tyle brudu i złych emocji. Nie pamiętam, żeby za moich czasów coś takiego miało miejsce w Task. Ocenił w rozmowie z Jastrząb Post. Maria Jeleniewska rozczarowana postawą Agnieszki Kaczorowskiej. Jest to przykre. Każdy komentarz nakręca kolejny. One się wybijają, ludzie wierzą w to, co czytają i powielają te informacje. Na ten moment mam do tego dystans, słucham opinii moich znajomych i bliskich. Nie czytam tego, co ludzie wypisują. Żyję swoim życiem, dodała od siebie influencerka. Zwyciężczyni programu nie kryje, że zachowanie rywalki nieco ją rozczarowało. Kiedy czytam, że to było po prostu nieprzemyślane, bo nie przeczytała, co tam było napisane, a jednak ze stu relacji, na których ktoś ją oznacza, wrzuciła trzy, w których inna osoba jest obrażana, to jest to przykre. Ktoś ci odbiera radość z tej wygranej, tak jakby ci się to nie należało, tłumaczy. Lepiej trzeba było to zakończyć w prywatny sposób i wtedy nikt by nikomu niczego nie zarzucał, wszystko by się skończyło między nami. A tak to i podziękowania, i gratulacje, i wszystko w sieci, co jest fajne i miłe, ale czasami nie wiadomo, czy to jest naprawdę szczere i prawdziwe, podsumował Jeleniewska w rozmowie z serwisem.